Dzisiaj pokażę Wam, że jeżeli zależy Wam na sylwetce, to nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o trening. Trening da się zrobić wszędzie, w każdych warunkach, nawet na samochodzie. Właśnie Wam to pokażę. I robimy pompeczki. To teraz, moi drodzy, przyczepa na krosa. Tutaj można zrobić dwie kombinacje pompek. W tym momencie mamy przyczepę opuszczoną, czyli pompki z podniesionymi nogami. Właśnie Wam zaprezentuję, jak to można zrobić. Wchodzimy tak, łapiemy się tu, nogi mamy w górze, albo możemy się złapać tutaj w różnych kombinacjach i robimy pompki. Teraz zrobimy pompki klasyczne. Podnosimy kółko do góry. Teraz mamy tak ustawioną przyczepę, że tutaj mamy mniej więcej poziom i właśnie teraz możemy zrobić pompki klasyczne. Jeżeli macie drabinę, to śmiało, nie krępujcie się, możecie śmiało na tym zrobić właśnie podciągnięcia. Uwaga, lecimy. Elegancko wchodzą podciągnięcia. Picuś glacuś. Na przykład jeżeli macie kłada, to na takim kładzie możecie zrobić szerokie pompki. Nogi na bagażnik, łapiemy się za kierownicę i lecimy. Ćwiczenia można robić wszędzie na tyle, ile wam wyobraźnia pozwala. I nie ma wymówek. A nie mam gdzie ćwiczyć, a nie chce mi się, jestem zmęczony. Bo to się po prostu nie opłaca. Nie opłacają się takie wymówki, bo to jest po prostu głupota. Ćwiczyć da się wszędzie, jeżeli tylko macie wyobraźnię. Następnym razem wykombinuję coś z tymi dwoma motocyklami. Jakieś ciekawe ćwiczenie będzie pomiędzy dwoma motocyklami. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!